Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. No cóż, wreszcie PiS się zdecydował, wystawił jako kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego i to ma swoje plusy i minusy. Zacznijmy od plusów. Karol Nawrocki jest prawie nikomu nieznany. Znany jest z tego, że jego osoba była brana pod uwagę jako kandydatura PiSu na prezydenta. Znany jest z tego, że jest szefem IPN-u. Tak, wiedza o nim jest niewielka. Jeżeli przeszukamy internet, to dalej jest niewielka. No, wychodzi na to, że patriota, znaczy w tym sensie, że walczył bardzo o żołnierzy niezłomnych, o rozwiązanie prawidłowe po polsku kwestii Wołynia, no jest historykiem, zajmuje się okresem PRL-u, jest antykomunistą. Na tyle wiemy, że był piłkarzem, że był bokserem, kibicem. No i teraz, czy wiemy coś negatywnego? Porównajmy, znaczy najlepiej porównywać Karola Nawrockiego z Dudą, aktualnym prezydentem. Wtedy jak była kandydatura Dudy, no to nikt nic nie wiedział o Dudzie i niektórzy mylili to z ówczesnym przewodniczącym Solidarności. Natomiast bardzo szybko wypłynęło kilka negatywnych informacji, to znaczy Duda był w Unii Wolności, prawda, czyli był w jednej partii z Gieremkiem, Michnikiem, Kuroniem i tak dalej. I to trochę trwało i to, no jeżeli człowiek, który nie jest nastolatkiem ani tam dwudziestokilkulatkiem, zapisuje się do Unii Wolności i działa w Unii Wolności, no to wiele nam mówi i oznaki tego później się pojawiały w różnych momentach, no choćby kwestia stosunku prezydenta Dudy do dziecka z probówki. Druga negatywna informacja związana z Dudą, no to jego żona, prawda, a przede wszystkim ojciec żony, prawda, antypolski, prawda, no i kwestia pochodzenia żony i ojca. Tu tego typu negatywów w wypadku Karola Nawrockiego nie ma żadnych, nie można nic znaleźć. Ma żonę, Ma dzieci i zarzuty, które mu się stawia z lewej strony, to żadne zarzuty, prawda? Zarzuca mu się, że z jakimś tam bandytą, który siedział w więzieniu za gwałt i był sutenerem, on się spotkał jeden czy drugi raz. No odpowiedź jest prosta. Karol Nawrocki był bokserem, ten bandyta już nie jest bandytą, wyszedł z więzienia, ma czystą kartę, jest znanym bokserem, czy w jakichś tam technikach walki znanym zawodnikiem, no i jako z takim zawodnikiem się z nim Karol Nawrocki spotkał. Drugi zarzut, który się pojawia, no to jest taki, że jak został dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, to ingerował w wystawę. No i twórcy tej wystawy chyba do sądu go nawet podali, bo twierdzili, że to jest dzieło artystyczne i że nie wolno w to ingerować. No po pierwsze, to jest wystawa w Muzeum II Wojny Światowej za pieniądze tego muzeum. To nie jest dzieło artystyczne, tylko historyczne. No tak nie można podchodzić. No i jak on zaingerował, uzupełnił tą wystawę o postać księdza Popiełuszki, o rodzinę Ulmów. No to żaden zarzut. Jeszcze gdzieś tam jakieś się pojawiają zarzuty, że ambitny, że ostry, no żadnych istocie zarzutów nie ma. No teraz tak, nie wiadomo jaki będzie, nie wiadomo co powie i to jest plus, bo może powiedzieć tyle, żeby zjednać sobie elektorat prawicowy i nie doprowadzić do tego, żeby ten elektorat, który nazywają centrum, a który jest no tak na pograniczu PiSu i Platformy, gdzieś tam w środku, żeby on nie był przeciwko niemu. Co powie, jak będzie mówił, czy jest dobrym mówcą, czy coś wypłynie na jego temat, w tej chwili tego nie wiemy. No ale można powiedzieć, że jest dużo plusów. No i jest jeden zdecydowany minus, który świadczy o braku profesjonalizmu Jarosława Kaczyńskiego i całego PiSu. Prawda? Bo PiS mógł sobie rozważać różne kandydatury na prezydenta i powinien rozważać przed wyborami. Wybory wygrała Platforma Obywatelska, co było zaskoczeniem. No i wszystko jakoś się zmieniło. I teraz powinien jakby rozważyć jeszcze raz i to szybko. No i najlepsza opcja była taka, ja to w wielu programach powtarzałem, że jeżeli PiS wystawi Morawieckiego czy kogokolwiek z prominentnych działaczy partyjnych, no to straci jakąś część wyborców. No to jest coś, to jest wniosek, który można wyciągnąć z wyniku tych wyborów. Powinien więc wystawić kogoś, kto jest jakby poza układem partyjnym. No i poprzednio, bo jeszcze wracając do Andrzeja Dudy, Andrzej Duda też był związany ściśle z Lechem Kaczyńskim. Lech Kaczyński go wziął prawie że z tej Unii Wolności do swojej kancelarii. Czyli człowiek Lecha Kaczyńskiego, jak człowiek Lecha Kaczyńskiego, no to Jarosława Kaczyńskiego. Tego nie można powiedzieć o Karolu Nawrockim, no bo on nigdy, nigdzie w polityce, na żadnych stanowiskach politycznych nie był. Natomiast, tak jak mówiłem, powinien być wystawiony ktoś spoza układu politycznego i ja wymieniałem nazwisko profesora Andrzeja Nowaka z tego powodu, że jak jeszcze o Dudzie nikt nie słyszał, a już się zbliżały wybory prezydenckie, to zaczęło mnie zapraszać Radio Wnet. No i okazało się, że powód tych zaprosin, taki no, coraz bardziej wyraźny, według mnie, według mojej interpretacji, był taki, że chcieli, żebym ja zabrał głos i poparł taki czy inny sposób na prezydenta profesora Andrzeja Nowaka. I lobby profesora Andrzeja Nowaka wtedy było silne, ale jednak Kaczyński wybrał Dudę. No i teraz Andrzej Nowak, znaczy mówiłem, że Andrzej Nowak byłby niezłym kandydatem na prezydenta, ale no tak się nie stało, stało się, że Karol Nawrocki. I teraz jak to powinno wyglądać? Bo to, co zrobił w tej chwili PiS, co zrobił Kaczyński, no to jest próba zamydlenia oczu i tak to będzie odbierane. To jest wielki błąd, bo kiedy PiS przegrał wybory, no to powinien się zastanowić nad odpowiednim kandydatem na prezydenta w nowej sytuacji. Powiedzmy, padłoby na Karola Nawrockiego, to nie powinni o tym trąbić, tylko ktoś, i to nie sam Jarosław Kaczyński, powinien pójść do Karola Nawrockiego i powiedzieć mu: ogłoś, że będziesz startował na prezydenta, zacznij budować komitet, zbierać pieniądze, wcześniej może dokonaj paru aktów takich, które cię nagłośnią, które wynikają no, z twojego myślenia, czyli na przykład utwórz jakiś komitet wsparcia powodzian, utwórz komitet walki o prawdę i rozstrzygnięcie po polsku kwestii Wołynia. No gdzieś zacznij działać w takich perspektywach ponadpolitycznych, polskich, narodowych, niepodległościowych i tak dalej. No i działaj w kierunku zgłoszenia swojej kandydatury przez swój komitet obywatelski na prezydenta, a w pewnym momencie my cię poprzemy. Mogło nawet tak być, że powiedzmy PiS by wysunął jakiegoś swojego kandydata, cicho bardzo popierając Nawrockiego, a później tego swojego kandydata by wycofał i oddał swoje głosy na kandydata niezależnego kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego. Tak się nie stało, prawda? PiS zachowywał się dziwacznie i nieprofesjonalnie. Była dyskusja w mediach, kto będzie tym kandydatem. Raz na tego wskazywali, raz na tamtego wskazywali. Raz mówiło się, że na pewno Morawiecki, raz mówiło się, że były minister obrony narodowej, raz mówiło się, że minister edukacji narodowej. I nagle w ostatnim, znaczy no nie nagle, bo kandydatura Karola Nawrockiego jako kandydata PiSu na prezydenta się pojawiała w wypowiedziach działaczy PiS i w mediach. No i teraz nagle w Krakowie następuje ogłoszenie, że powstał Komitet Obywatelski i zgłasza kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego na prezydenta i ogłasza to profesor Andrzej Nowak. No i jest ogłoszony skład tego komitetu. Skład jest bardzo duży. Nie ma tam w zasadzie nazwisk politycznych, tylko sami publicyści, naukowcy, historycy, lekarze, muzycy, aktorzy, jedna aktorka związana z Radiem Maryja. Też komitet jest taki prawicowych celebrytów, prawda? Ale prawicowych celebrytów, którym najbliżej do PiSu. To też Mógłby być dużo lepszy skład tego komitetu. Jak powiedziałem, nazwiska polityczne się w zasadzie nie pojawiają, znaczy oprócz trzech jakby związanych z PiS-em, czy czterech nawet, bo jest Anna Fotyga, która była szefową kancelarii Lecha Kaczyńskiego, jest Marta Kaczyńska, jest Jacek Saryusz-Wolski, prawda? To mnie to się źle kojarzy z takim no, prounijnym kierunkiem PiSu. Jest Wildstein, jest dwóch kapłanów, ksiądz Paweł Bortkiewicz, jest Jan Pospieszalski, jest Andrzej Gwiazda, Joanna Duda-Gwiazda, jest profesor Ryszard Legutko, jest przewodniczący Solidarności i Śniadek. No ale to już nie jest komitet obywatelski, to nie jest kandydat obywatelski, prawda? Jarosław Kaczyński mówił, że w sobotę zostanie ogłoszony, czy pisowcy mówili, że w sobotę zostanie ogłoszony kandydat na prezydenta i teraz nagle popierają w punkcie, w dniu tym, którym mieli ogłosić swojego kandydata, popierają Karola Nawrockiego. Myślę, że tu PiS dużo spalił i dużo głosów w ten sposób Karol Nawrocki stracił, no bo cała lewa strona mediów i liberalna PO-ska będzie krzyczeć to pisowiec. Ci, którzy się zastanawiali, czy poprzeć kandydata Konfederacji na przykład, a mówili sobie nigdy pisowca nie poprzemy. Dużo jest takich, sporo, no powiedzmy delikatnie sporo, ale ja dużo spotykam takich osób, którzy mówią oczywiście PO to samo zło, ale na PiS nigdy nie będziemy głosować. No to ci też będą kojarzyć Karola Nawrockiego ściśle z PiS-em i w drugiej turze na wybory nie pójdą, przy założeniu, że Nawrocki wejdzie do drugiej tury. Natomiast z tych kandydatów, które byli wymieniani przez media, o których dyskutowano w W PiSie, no to wydaje się, że Nawrocki ma największą szansę. No i teraz tak, w tym momencie ja bym powiedział, że trzeba by głosować na Nawrockiego, chociaż jeszcze posłuchamy, co on ma do powiedzenia. Znaczy z prostego powodu. Sytuacja w Polsce jest taka, o tym już mówiłem, że PO nie może istnieć bez PiSu, PiS nie może istnieć bez PO, ludzie głosują na PO przeciwko PiSowi, ludzie głosują na PiS przeciwko PO. No i tutaj na Karola Nawrockiego trzeba by chyba głosować <laughs> przeciwko PO teraz w ciemno, no bo jeżeli zostanie stary mason, prezydent Warszawy, ściśle związany z George'em Sorosem, prezydentem Polski, no to cała ta najgorsza część programu PO będzie realizowana już bez żadnych przeszkód, nie mówiąc o tym, że być może w ramach różnych negocjacji pomiędzy prezydentem a PO prezydent Warszawy jeszcze tam coś dołoży masońskiego, antypolskiego. Tyle w tym momencie, jak mówię też, jak wszyscy będę obserwował Karola Nawrockiego, komentował, no zobaczymy, jakie ma szanse. Jeszcze jedna uwaga na koniec. PO od razu zaczęło krzyczeć, że to nie jest ostateczny kandydat PiSu, że no nie wiedzieli, kogo wysunąć, wysunęli Nawrockiego i teraz zobaczą, co z tego będzie. Jeżeli w sondażach będzie bardzo niskie poparcie, to zmienią go na Czarnka na przykład. To jest prawdopodobne, znaczy tutaj PiS się zupełnie nie popisał, jest jakiś rozdarty, niepewny siebie, niezorientowany, bez sensu. Znaczy to mnie zadziwia, ten brak profesjonalizmu i to bez sensu. Tyle. Dziękuję bardzo.